Witam, witamy Was dzisiaj z Zabrza, z dzielnicy Guido, gdzie znajduje się e, kopalnia, która została zamieniona na muzeum. Są dwie takie kopalnie tutaj w Zabrzu. Jedna to jest właśnie Guido, w której jesteśmy my, a druga to jest sztolnia Luiza, która znajduje się około trzy kilometry stąd. My wybraliśmy Guido, e, gdzie zobaczymy, jak wyglądała praca górników i pokażemy Wam to. Gotowi i zjeżdżamy.
Kopalni węgla kamiennego Guido w Zabrzu. Kaski wam wydałem, więc ściągnę te śmieszne rękawiczki. E, e, kopalnia, e, ta kopalnia Guido, jak również kopalnia Luiza, pewnie co niektórzy słyszeli o tej kopalni, e, są częścią Zabrzańskiego Muzeum Górnictwa Węglowego. Ja nazywam się Andrzej Metius, będę waszym przewodnikiem. I najważniejsza sprawa, od momentu, gdy znajdziemy się pod ziemią, a właściwie już w klatce szybowej, to wtedy poruszamy się wszyscy razem. Nie ma takiej opcji, że ktoś się rozmyśli, a ja sobie pójdę tam, albo tam, no bo dlaczego nie? E, wszyscy musimy się poruszać razem do czasu zakończenia wycieczki.
Dzisiaj też każdemu.
Wycieczka kończy się w pubie na poziomie trzysta dwadzieścia. E, zaczynamy od maszyny wyciągowej. To jest wieża szybu kolejowego i liny po skosie idą właśnie do maszyny wyciągowej. Tam za chwilę pójdziemy, a potem pojedziemy na poziom sto siedemdziesiąt, czyli sto siedemdziesiąt metrów niżej niż jesteśmy. No i potem jeszcze przejedziemy głębiej na poziom trzysta dwadzieścia. No i za jakieś dwie godziny, czy dwie godziny z haczykiem, zobaczymy jak to pójdzie. Znajdziemy się w okolicy pubu i tam was zostawię. No i to na wstępie tyle, a jeszcze tak bezpieczeństwo, nie? E, kaski macie wszyscy, proszę ich nie ściągać, nie wyrzucać. E, tam, e, gdzie będziemy na dole pod ziemią, jest mnóstwo urządzeń, e, maszyn górniczych na przykład. E, one są wszystkie pod napięciem. E, chodnikami, którymi pójdziemy, chodzą też, e, wiszą tam kable i te kable są pod napięciem. Proszę ich nie tykać. E, najlepiej to wtedy nic się nikomu nie stanie. No i to właściwie wszystko już z tytułu bezpieczeństwa. Idziemy do maszyny wyciągowej.
Machina liczyła czterdzieści, czterdzieści sześć milimetrów średnicy. No i te liny, jedna jest u góry, druga jest na dole, dlatego poruszają się na przemian. Bo tak jak na jednym bębnie się nabija, z drugiego się odbija. I taki najprostszy rysunek. To są te bębny właśnie, które mamy w maszynie. Natomiast te koła u góry to są koła kierunkowe, które znajdują się na wieży szybowej.
Szczęść Boże.
Proszę bardzo, wsiadamy do szoli.
No. Ja. Hardcore. Lekki. Kawałek tylko, żeby się nie wsiedli, tak.
Okej,
Trzęsie, co? Szczęść Boże.
Wibracyjne, one regulują przepływ powietrza. Przeważnie same się zamykają, także proszę uważać, żeby nikogo nie przyczasnęło.
Litery V. I to jest współczesna zabudowa łukowo-podatna. I to jest bardzo ważne. Otóż jeżeli będą duże naprężenia, to stropnica, która jest u góry, będzie się wbijała w nogę. I chodnik nam się będzie zmniejszał, ale obudowa nie pęknie.
To jest właśnie ta obudowa drewniana, polska.
Mie sie zdo, abo słysza woda kajś.
Ja też coś słyszał, coś ku nam idzie.
Chopy, pitōmy, woda idzie!
To święto Barbórku!
Teraz chyba będziemy...
I nagle jasność.
O, teraz będziemy chyba wysiadać ostatni, nie? Pierwszy. Super.
Szczęść Boże.
Proszę. Dziękuję. Szczęść Boże. O. Jesteś? <laughs>
Za tymi czarnymi drzwiami, a właściwie tam są jeszcze jedne, drugie drzwi czarne i tam zaraz jest parking. I nie wiem, czy wiecie, ale za dyszkę można było pojechać prosto do pubu. W tym szybie ten ma otwarte oczy, rzeczywiście, ale prawdopodobnie konie, które były transportowane do kopalni, miały zawiązane oczy. Bo wtedy koń nie panikuje. Gdy nic po prostu nie widzi, no to jest powiedzmy w miarę spokojny. Kask, lampa, tu maska przeciwpyłowa, zanim te maseczki weszły na powierzchni, że wszyscy musimy w maskach łazić, no to górnicy już wcześniej używali masek przeciwpyłowych. E, powiedzmy, e, różnie się kojarzy, o może tak powiem, e, i mawiają też na to babsko żyć na przykład. Niektórzy twierdzą gitara, bo mandolina, także no, e, różne nazwy e, krążą o tej słynnej łopacie. W każdym razie to jest współczesny sprzęt.
Górniczy pojawił się na Górnym Śląsku w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, czyli już w wieku dwudziestym. Mierzymy tlen. Bardzo rzadko mierzy się tlen w kopalniach czynnych. Bardzo rzadko mierzy się dwutlenek węgla, pomimo tego, że jest bardzo niebezpieczny. Najczęściej mierzy się tlenek węgla w kopalniach i jeżeli kopalnia jest metanowa, to wtedy mierzy się metan, ale ponieważ tu metanu nie ma, więc metanu nie mierzymy. I jeszcze bardzo ważna sprawa. Do tej rurki wężykiem podłączona jest rurka w kształcie litery U i w niej jest woda. I to też jest bardzo proste i bardzo pomocne. Widać, czy jest różnica ciśnienia pomiędzy jedną i drugą stroną tanku. Albo zwierzęcym, albo roślinnym. Jaki mieli, takiego używano. E, lekko to pewnie śmierdziało. Poza tym ten ogień bardzo słaby, że te światło niewielkie było, w dodatku jeszcze migające, że ten górnik dostawał oczopląsu od tego światła. No ale cóż, i górnik miał każdy swoją lampę, albo sobie kupił, a może dostał w spadku po, po ojcu taką lampkę, że mu przekazał, tu może lampa górnicza. Natomiast kopalnia dawała tylko oleju do tej lampy. I dostał porcję oleju na dwanaście godzin, bo dwanaście godzin pracował i ta porcja oleju nazywała się szychta z języka niemieckiego, dlatego górnicy mówią, że idą na szychtę. A wzięło się to właśnie z porcji oleju, którą dostawał do tej właśnie lampy górnik. No i widzicie, że tu w białej koszuli jest ubrany. E, prawda jest taka, że e, górnik brał ciuchy, które już miał no, po prostu zużyte, może potargane, czy jakieś tam, co mu było gańba już po ulicy łazić, to brał do kopalni i w tym pracował. A biała koszula stąd, bo takie były po prostu najtańsze. Kolorowe ciuchy były znacznie droższe niż, niż białe, dlatego e, bardzo często była to właśnie biała koszula. Kombajn przesuwał się przez ścianę przy pomocy tego łańcucha. Zobaczcie, jaki gruby łańcuch. I teraz wyobraźcie sobie, że ten łańcuch się zerwie. A naprężenia takie duże przy pracy kombajnu, że bardzo często ten łańcuch się zrywał. Jak taka końcówka zabiczuje, domyślacie się, że tnie praktycznie wszystko. Na pewno człowiek nie jest żadną przeszkodą. Może takiego stojaka nie przetnie.
Ale człowieka z pewnością tak. Sporo wypadków było naprawdę od zerwanego łańcucha. Natomiast te dziury, które tam widać w węglu, normalnie w ścianie, gdzie pracuje kombajn, żadnych dziur nie ma. E, one tu zostały nawiercone, gdy tu była kopalnia doświadczalna. Kolejką podwieszaną, kolejka elektryczna. Idziemy. Wagoniki stoją za winklem, a tu e, po drodze będziemy widzieć kabel, który się będzie rozciągał.
No ale czad. No. Ty. Kurde, fajnie. To było mega.
Nie, czekamy. No to jedzie. Kombajn tak nie wygląda, że on jest biały, pomalowany. Owszem, gdy go tu przytransportują, złożą, no to przy y, pierwszej godzinie pracy to tak, ale już tylko maszyna ruszy, tak już od razu zmienia kolor, farba bardzo szybko złazi, y, kombajn jest czarny, zardzewiały, tak to wygląda i y, warunki są zupełnie inne. To, co teraz widzieliście, można by porównać do laboratorium.
Z komory kompresorów przechodzimy do pubu. Jest to najniżej położony pub w Europie. No. Tak to pięknie wygląda.
Polecam każdemu, kto nigdy nie był.
Tak?
Ja byłam pierwszy raz i naprawdę warto.
Zjeżdżamy już do góry. Wjeżdżamy do góry. Siadamy.
Nie idzie.
No.
To do świata, a tam może już być zima, śnieg. Macie węgiel.
<laughs> No tak, nigdy nie wiesz. Świat. Świat jest.
I hełmy od razu mu do tego worka proszę wrzucić.
Dobrze. Dziękujemy. Szczęść Boże. Szczęść Boże, dziękujemy. Uuu, i wyszliśmy na powierzchnię. I nastała jasność. <laughs> No, jakie budki. To. Ach, ale warto było.